Hej wam wszystkim, z tej strony Katzi!
I Drakei.
I nasze pięć dżinów. Jeden się w ogóle jakby, ja pokazuję palcem, ale tamten się zaciął chyba.
Tarza. No.
Ten.
Spodziewałem się dużo dłuższego katzi z twojej strony i nie byłem gotowy, żeby się przestawić.
Nigdy nie wiesz, czego się spodziewać.
I teraz zabijesz Asha.
Spadłam!
Nie, dobrze, uff. Gra to przemyślała. Tak, przed, przed nami teoretycznie ostatnia sekcja.
Spieprzyłam się z drabiny. Tak, ale no.
Teoretycznie to słowo klucz. Kanały.
W ogóle lubię to, jak te, te, te gazety się doczytują, nie?
Tego dnia nigdy nie zapomnę.
No.
Czyli, czyli nie wiem, rozbił się tankowiec.
Tak, rozbił się tankowiec, syf się wylał i najwidoczniej tankowiec przewoził czystą ciemność.
Chyba.
Nie wiem, był z... płynął z dostawą do Kingdom Hearts prawdopodobnie, nie wiem.
No jednak Pola z nami.
On był taki mały?
Nie.
Gro, da fuck.
Tak, niebieskie są wietrzne, jakby co.
Dzięki.
Ale on ma kłusa. Orrr, oj, urósł. E, hej. Gdyby tylko Ash nauczył się, że ma dwie ręce i może złapać dwie kartki naraz, prawda?
No nie.
Wtedy miałby wszystko.
Okej. Hop. No jednak są szczury.
Proszę bardzo.
Um. E.
<laughs> Da.
Ale dramat.
Straszne. Za sobą coś jest jeszcze?
<laughs> Jean Cykor.
Co w kanałach robią typowe szafki z amerykańskiej szkoły?
No nie.
Znów na miejscu.
Okej. To aż znowu nie chce żyć prawdopodobnie.
Nie?
Co tam aż? Przytyło się trochę?
No chyba ty.
Wypadło ci coś.
Ej! Zwiewa nas!
Bea, dlaczego go nie zatrzymałaś? Bea, w porządku? No.
W ogóle jakby...
Rety.
Ja rozumiem z perspektywy Asha, że on dowiaduje się backstory tych dzieciaków, ale nie do końca wiem, czemu dzieciaki przeżywają traumę z racji czegoś, czego są naj...
Beatrice nie miała w życiu lekko. Mam szczęście, że moja rodzina taka nie jest.
chyba świadome? Jakby...
Jakby, no...
Ja się...
Czemu je to tak poniewiera, nie?
No. Na zasadzie, no, no, żyjesz z tym...
Chyba że nie wiedzą, że aż się tego dowiaduje i nie wiem, takie to poniewiera, ja nie wiem.
No, na zasadzie, a, a, wierzę, nie jestem bez serca! I tak, generalnie ze wszystkich chyba malowideł te w kanałach podoba mi się najbardziej.
Sypnie tu prawie tak bardzo jak w śmietniku.
No.
Malowidła w kanałach są genialne.
Są psychodeliczne. Przejdę, bo tu lata jeszcze jakaś kartka.
Ktoś go widział? Nie widać go.
E, tak
E.
Palancie gdzieś tu się kryje.
kurwa kartko.
E, przelatuję sobie przez ściany?
Tutaj raczej mnie nie dorwą. Ha.
O.
Dobra.
Ach, czyli tutaj się podziała.
E, bo...
W ogóle doceńmy to, jak te kartki <laughs> znalazły się w takich miejscach po tym, jak te dzieciaki rozrywały Ashowi zeszyt.
No. Jakby okej, latają po mieście. Okej, zrozumiałem. Ale...
By the way, są jeszcze dwie sekcje, oprócz tej, bo jest jeszcze wyspa, jakby nie.
Tak. No wiem, tak, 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 to nie wiem. To, to nazwałem sekretną sekcją właśnie.
A, ja myślałam, że chodzi o, o zmianę jakby
Tak, wiem. No, to, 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 to swoją drogą.
psychodela.
Kolorystyka jest cudowna.
Czas na wielkie porządki.
I te rzeczy chyba twoje dżiny też mogą jeść, prawda? Te, te, te fioletowe kuleczki.
Chyba tak.
Nice.
Podoba mi się.
To by było na tyle.
Ach, pamiętasz to miejsce?
Tak.
No.
Tak.
Mam, by the way, ostatni billboard. Ten pamiętałem. To jest faktycznie ostatni.
A. Weźmy jakiegoś nowego. Może ten wygląda tak wietrznie.
Jestem prawie pewien, że tą samą logiką kierowałaś się ostatnio, kiedy faktycznie graliśmy to wspólnie.
Tak.
Tak, ten wygląda wietrznie, więc weźmy tego.
No chyba, chyba, że mam wziąć jakiegoś innego.
Jasne, nie, nie, no to którego chcesz.
To ja chcę tego, który wygląda wie... O!
Wygląda, jakby broda Gandalfa ożyła i miała własne przygody.
<laughs> No!
Ha!
E.
Nie wiem...
To są uszy, ale ja chyba nie rozumiem, jak one działają.
Eee, nie. O!
Okej. Czuję to trochę. Dawno żaden nie miał poroża, nie?
Coraz ciekawiej.
Nice.
Ogonek. Mhm. Nie. Ten pasuje. Dziwne rzeczy.
O!
Och!
O, wow, dziwnie się ładnie ułożyło nawet.
Zostanie.
Te, ten już ma chyba dość, bym, bym powiedział.
Tak, chyba tak. Chociaż może jeszcze jedną rzecz.
To jest... Pnącza.
Ha!
Bo lubisz te pnącza, prawda?
Lubię. O.
Nice.
Teraz jest idealnie.
Ożywaj brodę Gandalfa.
Hej, co słychać? Trzy? Ktoś się robi strasznie wymagający.
I nie mamy tych wszystkich rzeczy. W sensie mamy grzyby.
I tyle. Nie ma ani wiatru, ani pąków.
Pąki są z tego.
A.
Ale nie mamy wiatru.
No nic.
Musisz go zabrać do chyba skrzyneczki.
Ogrody botaniczne Dęsty.
O, jest i wiatr, proszę bardzo.
Tak, bo ono zostanie tutaj, dopóki ja nie
Ten znak chyba spadł tu z góry.
A, dobra.
spełnię jego...
Pamięta lepsze czasy.
O.
Ma być wiatr, zorza, modliszka, mucha, nie jestem pewien. Bup. Damy radę billboardowi?
Nie, nie mamy... Nie mamy...
Muchołapek?
Chociaż? Czekaj.
Ach, dużo lepiej.
Docenimy to, że w ogóle ten billboard zapadł się z góry. On spadł z jakiegoś budynku prawdopodobnie.
No i proszę. Doskonale.
Nie byłam pewna, czy mam wszystkie grzyby, bo potem jest jeszcze jeden chyba typ grzybów.
No i już.
Nie pamiętam.
Koniec.
I polej mucha...
Ale nie.
A nie, to już koniec.
Tak, tak.
Nie mogłem się doczekać, kiedy otworzą te ogrody.
No i to wszystkie dosłownie billboardy w grze.
Tata mówił, że zmienili plany, kiedy miasteczko
Bo ich tak więcej niż zapamiętałem.
No.
zaczęło popadać w ruinę. O, o, nawdychałeś się?
E.
E, tych, mój Boże, zarodników z grzybów.
Dobra, to jest, on musi być tu chyba.
Tak, o mój Boże, no tak. Pokażmy to zasrane trofeum generalnie. Dla wszystkich.
Chcesz się pobawić?
O.
Tak.
Bu! <laughs>
My tego ostatnio nie mogliśmy znaleźć, bo Jean i Ash muszą być w bardzo konkretnym miejscu i z jakiegoś powodu nie są trofki.
To, to dalej nie wskoczyło.
To... Teraz on się chyba schował?
Tak? I teraz ty wyskocz na niego.
Nie.
E, hmm. No, tak, tutaj jest trofeum ukryte generalnie. W tym miejscu. W sensie trofeum mówimy o...
Tak, bo on się chowa.
A nie masz wskazać, czy coś takiego? Czy pomachać mu?
To znowu ja!
Nie.
Siadłam.
To chyba nie to.
Nie mogę mu pomachać.
To jest dziwne.
Hm.
Nie wiem, a stań to na dłużej za tą kolumną, jakby. Z tej strony, o teraz. Hmm, myślałem, że coś się pojawi. No bo on się definitywnie chowa generalnie, bo on jakby stanął w miejscu, nie wiem, pomaluj może te, te tutaj żarówki, zamaluj generalnie, może coś się ruszy.
Tak.
E, tak, kanały są minimalnie mylące, ponieważ teraz żarówki nie wiszą na ścianach, tylko jakby na środku pomieszczeń. Przez co... Głębia! Na przykład tutaj wisi parę żarówek, które się nie podświetliły randomowo.
I tu się jedna nie pali. Kurde, i on się chowa cały czas.
To jest dziwne. Abyś go zawołała?
On w ogóle czegoś chce.
A to może dlatego się W S zbagował, nie? To, to, to może być to. O. Może teraz będzie kontynuował zabawę?
Tak, dalej tu jestem.
Za kolumnę? Może będzie...
O, musiałam mu pomachać, no.
O!
A nie mogłam, bo on czegoś chciał.
No tak.
Chyba. Chociaż nie, to była hatrówka za machanie. Bo tam to się nazywa Akuku, czy coś takiego.
A no tak. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz teraz bez zachcianek Gina. Zawołaj go na ścianę po prawej.
Hej!
A chcemy to pogadać, bo to jest kuźwa dziwnie skomplikowane na tą grę i trochę, jak widzicie, bardzo średnio czytelne. Jak on biegnie? Jak on biegnie? Czemu z tej strony? A bo ty patrzysz na, na tamtą ścianę, a nie na... Dobra. Za, za, za twoją kolumnę.
Czas się pobawić, co?
Dobra. Teraz czekam, może on się ma odwrócić, czy coś takiego?
Bo! <laughs>
Nie wiem.
Nie, nie, mi się wydaje, że to było tylko to, ale...
Ko- ko- Kontynuujmy, bo nie, stracimy tutaj za dużo czasu.
Um.
On nie, on ma miłość generalnie.
Tylko że tu się nie wszystkie żarówki zapaliły. Bo jakby tu się jedna nie pali i tam się jedna nie pali.
Ściana po lewej może? Ta, za którą się chowałaś? Tutaj albo ten sufit?
Tak to miało wyglądać?
Tutaj ten sufit może? Hmm, to dziwne.
No. I tu się jakby...
Wyżej? Na, na suficie posta- O, dobra, jedna skoczyła.
O.
Na suficie nie możesz malować. Ten narożnik? O, dobra, mamy, jest.
Dobra, jest.
Jej, co w tym było?
Coś zeżar chyba.
Prawdopodobnie. Dobra, ruszajmy dalej.
I kanały są właśnie momentami lekko...
Mylące.
Tak.
On pchnie skrzynkę, mimo tego, że nie teraz o to chodziło w sumie, ale whatever.
Nie, no to nie zrobię raczej, bo mam tylko trzy rzeczy, nie?
A myślę, że to też moment. A, dobra.
Tak. A i tak tu będziemy wracać.
Mm, kartka.
E?
Koło momentu? A nie, to motyle, dobra, derp.
W ogóle demolujemy te zamknięte kanały, nie?
Ja bym powiedział, usprawniamy. Puchaj.
Pucha. Moje dżiny też chcą mnie zabić.
Wszystko chce nas zabić, dobra. Może malowanie?
A.
A co nie chce nas zabić?
Zresztą i tak tu wrócimy.
Tak, tak, tak.
Ekstra.
O, te dziwne kłody, pamiętam te dziwne kłody.
Tak. Nie czaję ich.
Nie czaisz ich?
No, w sensie, no są dziwne.
Do...
Dziwnie pusto, nie?
No.
Dalej.
Zobaczymy, czy możemy. Tu są chyba tylko kłody. M. Stary?
Sunie.
Powinno wyjść pięknie.
Mamy kłody, słoneczko i zielone tegesy.
Aha.
Okej. Proszę bardzo.
Siadce na kłodzie.
Tak. Kłodoflet.
Kłodoflet. Okej.
Ponieważ zwykła kłoda jest zbyt normalna.
Tak.
Proceed.
Dobra. Lampek tutaj nie ma. Dziwnie puste.
Bo, no bo tutaj mamy, no sprawdzić Gina, ale nie wiem.
No tak, ale...
Okej. Wyssijmy wodę, bo to jest chyba to. Ewentualnie, nie, to jest otwarcie bramy, a potrzebujemy elektrycznego dżina chyba.
Tak, właśnie. Chociaż...
No p.
Hmm, nie ma prądu.
Tak.
E, musimy skoczyć na górę po skrzynkę, z tego co pamiętam chyba. Czy coś takiego? Or something? No p. A, może drabina na przykład. Ach, my i nasze niezauważanie drabin w każdej grze. To, to też biorę na siebie, bo to też bardzo często mi się zdarza.
Dobra.
Ashowi znowu życie niemiłe. Ezo spokojnie.
Znaczy tu wpadnie do wody. Co prawda jest skażona i, i nie wiem, pewnie zostanie nowym Spidermanem, ale no, albo, <laughs> albo umrze, okej.
Albo umrze, to też jest opcja.
O.
Nalać?
No. Herbata się skończyła. A mi ostatnio strasznie zasycha w gardle. I plecak nam błyszczał. O właśnie, więc gdzie, gdzieś jest nowy dżin. A ja nie mogę trafić w kartkę. O. Koci ogon.
Kartek nigdy za wiele.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dostałam herbatę.
I co my tu mamy?
Sobie też nalałem, żeby nie było.
Może cebula.
Okej. Cebula.
Wygląda trochę jak cebula.
Bardzo owłosiona cebula.
Coraz ciekawiej.
Z kocim ogonem.
Okej, co kto lubi.
O, gałęzie.
Mmm, klimat.
Zaczyna jakoś wyglądać.
Cebula ma pędy. <laughs> A jak to?
Nie zostawić cebuli na słońcu na zbyt długo, to wyrastają jej włoski.
O to chodzi.
Co zrobiłaś tej
Nie całkiem.
To była pajęczyna.
cebuli? Okej. Ożyj, ożywmy to, ale to chyba nie będzie chciało żyć, mam wrażenie.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ja bym nie chciał, żeby tak wyglądał.
Miło cię poznać.
Jest szczęśliwa.
W ogóle generalnie, nie wiem, zabawna mała rzecz, o której nie wspomnieliśmy. Może zauważyliście, może nie. Na torbie Asha pojawiają się nowe przypinki. Te znaczki takie dziwne, kojarzone im z
Lepiej tego nie powtarzaj.
Tak.
harcerzami, czy skautami, czy whatever. Eee, one się pojawiają, kiedy robimy momenty z dżinami. Tak jakby co. To, to jest coś, co ja i Katzi zauważyliśmy dosłownie na samiutkim końcu gry. Nie wiem, co się stało.
Przestraszył się muchołówki, w sensie zamknęła się na nim.
A. Muchołapki.
Muchołapki.
E.
Muchołówka się chyba też mówi w sumie.
Nie jestem pewien. Więc tak, to jest dosłownie... Zaka- Dostajemy momenty za to.
W sensie przypinki.
Znaczy, przypinki za monty.
Jezu, owoce spadają.
A. No i teraz musisz zawołać Gina. Sprawdź mapę, czy już mamy wszystkie.
E, zeżar, zeżar owoc.
Dobrze. Czy już mamy wszystkie żarówki w okolicy?
No dobra, daj zapalić.
Spoko.
Ciśnij.
Bzyt.
Ja nie wiem, jak to działa do tej pory.
Okej, teraz musimy ustawić Gina między kablami przerwanymi.
Ej, tutaj!
Nie, nie, niebieski, niebieski nie może kuźwa być. O, dobra.
Na szczęście ich A I jakoś tam
Ej, aj, to dużo powiedziane.
Dobra, nie ruszaj się. Nic nie poczujesz.
trzyma łapki.
Dobra, dajesz.
Tak myślę.
<laughs> Bawi mnie to. To takie urocze.
Albo można uznać to za torturę. Jedno z dwóch.
Nie no, przecież on jest prądowy, nic mu się nie dzieje. Jest zachwycony, widzisz?
Super!
Jej! Zostałem użyty jako kabel. By the way, przejdź jeszcze niżej, wróć się kawałek. Wróć tutaj na dół. Idź w lewo. Mm, idź w lewo i skacz po skrzynkach. Ponieważ ja coś tutaj pamiętam. O właśnie.
Okej.
Moment.
Okay.
I kartka.
I kartka.
Ale ekstra!
No.
O, mamy wszystkie dżiny odblokowane. Jak szukać?
W sumie nie sprawdzaliśmy na poprzednich mapach, czy mamy wszystkie te kartki takie zaznaczone przez grę, tak jak tą tutaj, nie?
No, tak. Jak widzicie, trofea wpadają same w tej grze dosłownie.
To są dwie kanały.
Latarnia. Port. Tak, czyli mamy wszystkie, bo nie ma żadnych, znaczy tych jakby fabularnych, no w sumie.
No.
Ale na przykład w elektrowni powinniśmy jedenaście kartek z...
Ozdobami dla dżinów.
Tak. Gdzie? Po prostu... Ale właśnie dlatego nie będziemy ich zbierać, bo to jest, nie wiem, jakiś parkour po...
Zapowiada się ładnie.
po nie wiem.
Po miejscach, gdzie jakby gra wydaje się, że teoretycznie nie powinniśmy tam wchodzić, robić złe rzeczy, to, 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 to tęczy, kochanie, a nie zorze. I muchołówki.
Mm.
Bo...
Mam cię.
No i on też chyba ją tyknie i ona się na nim zamknie.
Hej, ostrożnie z tym.
To zabawne. Kiedyś chciałem mieć mu muchołapkę.
Ja miałam.
I klapała faktycznie?
Mhm. Fajne są.
Okej. Co tam jeszcze? I Ash jest martwy. Po raz drugi w tym odcinku, I guess?
Nie, nie, to było w poprzednim.
Dobra.
Bo tu nic więcej nie ma.
Yep.
Więc no nie, nie będziemy mieli wszystkich wzorów dżinów, bo to jest takie, nie wiem.
No, to już jest takie... Odpal filmik na YouTubie i szukaj razem z nim, cofasz się.
W sumie zobaczę może ten...
Moment, mówisz, że to już...
Chociaż nie, będę musiała tu przyjść, jak się otworzy chyba.
Yep.
Jezu, jaki wiatr.
Ależ wieje. E, czemu drzwi miały ser...
Nie.
Nieważne. Okej. I ściana mroku. I...
Nie kamera mroku, kuźwa.
Posprzątajmy tu.
Pomalowałaś skrzynkę.
No cóż. E, gro?
I to już.
Gro? A ja, ja, ja...
To koniec, koniec kreatywności.
Ja chciałam więcej.
Sorry. O mój Boże, tutaj, tutaj daliśmy z siebie wszystko definitywnie.
Tak. O.
Okej. Czy chcesz zrobić ten moment, który jest tutaj po prawej i zakończyć odcinek, czy jeszcze chcesz troszeczkę pomalować? Mamy dwadzieścia dwie minuty.
Co to takiego?
Dobra, to zobaczmy, czy możemy zrobić ten moment.
Zróbmy ten moment i nie wiem, może teraz, kiedy już jest oczyszczona sprawa, spróbujmy jeszcze raz z tą trofką. E, dosłownie raz. To...
No okej.
E. Okej.
Ciekawa mieszanka. Zrobię co w mojej mocy.
Zorza na dole, kłody na górze, grzyby na górze, nie to grzyb, a nie kłoda.
I proszę.
Prawdziwa psychodela, co?
I jak się moment ten zwie?
Zarodniki.
Dzięki za super farbę.
A, okej.
Zdyrzani z dwóch zarodników.
Dobra, i na prawo mamy ten te, tajemnicze uchu.
Dobra, czekaj, bo ten chce liścia.
A tak, bo się nie ruszy, póki go nie dasz.
Wygląda okej?
Jezu, niedługo wiatraczki.
O Jezu, wiatraczki, tak, dobra. Dajemy, jeszcze raz. Dwa dżiny, tym razem potęga dwóch dżinów. Ze strony Peekaboo.
Psotny nastrój?
On, on się nie rusza, nie?
Mi się wydaje, że mam po prostu wyskoczyć, no.
No dobra, wystrasz go ponownie.
Widzę cię!
No i on sobie zszedł na zawał.
<laughs>
O, teraz drugi chce chyba. O, ponownie, dobra, dawaj.
Tylko...
Czemu trofka nie wskakuje? Czy my coś przegapiamy? Hm. Nie wiem.
Nie, nie wiem.
No, nie będziemy tracić, nie wiem.
Mo- może między odcinkami to sprawdzimy, czy my jesteśmy niedorozwinięci, czy co.
Dobra. To jest tak, zakończymy odcinek tutaj. Jeśli w tym ładnym miejscu.
Tak, w tym ładnym miejscu.
I generalnie dosłownie sprawdzę to w, zaraz po zakończeniu nagrania.
Pewnie, czemu nie?
I jeśli przeoczyliśmy coś oczywistego i to nie jest wina zjebanego systemu gry, to za, od tego zaczniemy kolejny odcinek.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Więc tyle od nas na dziś. Dzięki za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem. Na razie!
<laughs> Tylko spokojnie.
Trzymaj, trzymajcie się ciepło i na razie.